Siemanko, z tej strony NietoperekGames. Jest to trzeci odcinek z Fallouta New Vegas. W poprzedniej zabiliśmy krówkę jakiegoś gościa, który nas zaatakował. I cóż, idziemy dalej. Prawdę mówiąc, to chciałbym wziąć broń lepszą, bo jakoś niezabezpiecznie się czuję z tym małym pistolecikiem. Tutaj mam mało kuli. A nie, dobra, jednak wezmę ten pistolecik. A powinno być tak, że dalej będą do tego pistolecika nieskończoność kuli. A dlaczego? Bo pistolecik to jest jedna z najsłabszych broni pewnie i... No właśnie, nie jest jakoś zbyt pożyteczny, ale mi się przydał. Jeszcze taki pistolet jest też w Black Opsie 2. Mam Black Opsa 2. Jedynkę też. Co to jest? Czy to jest jakieś... Czy to jest cmentarz? Mogę keep out. Co to może być, że pisze keep out? Nie da się czegoś zrobić? Nie, tylko chcieli, <laughs> że kogo tutaj chcieli zakopać. Chyba tego gościa, którego ja zabiłem. Co to jest? A zostawię to. Albo nie, będę potem sprzedać. Pewnie dużo jest warte. <laughs> Pewnie. Chyba rozpoczęliśmy wojnę. Nie wiem. O, żarcie! Nice. No nie wiem, czy to żarcie, ale mam nadzieję, że coś zjadliwego. Chcę dostać na tą wieżyczkę. Tą wieżę ciśnień, kurde, zablokuję się w drzewo. Jeszcze ta muzyczka, która jest. Trzeba będzie znaleźć radio, bo... Keep out, znowu keep out. No, co nie ma jeszcze keep out? Może coś jest na dole. A ja tam pamiętam, raz kiedyś przechodziłem. Nie. Ja tam raz kiedyś przechodziłem z tym. Było trochę dużo potworków. Czy da się jakoś sprintować? Nie, chyba. Chyba najszybszy bieg. Ja sobie wszedł na tą wieżę ciśnień. Czekajcie, tam są jakieś domki. Tylko muszę znaleźć jakąś drogę, żeby się tam... Tam coś jest, tam idę. Będzie cel dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że nikt mnie nie napadnie. Zwłaszcza, że nie mam jeszcze takich dobrych itemków. Itemków, tak, broni. To jest jakiś krzyż. Tam jest jakiś domek, o, tego nie widziałem. Mam nadzieję, że będzie jakiś karabin maszynowy albo obrotowy, czy coś w tym stylu. Albo jakiś laser, wiem. Nie, fuck! Idź sobie!
Fuck! Idź sobie! Zostaw mnie w spokoju! V! Giń! Dalej. Giń! To zaraz zginą, one mnie zabiją. Nie! Szybko do tego budynku, tam na pewno nie wejdą. Idą za mną. Gigantyczny skorpion. Proszę, otwórz. Tak, udało się chyba uciec. Udało się uciec. Cud. Napijemy się wody. O, czy to było tam? Na, podnieść. Wszystko wziąłem, jakieś puszki, to sprzedajemy. O, coś do walki wręcz, nareszcie. Bo prawdę mówiąc przydałoby się coś takiego. Mam mało HP. No nie wiem, co to jest. Exit. To też nie wiem, co to jest. No to jest jakaś skrzynka. O! Naboje. Jakieś żarcie, taśma. O, maczeta! O! Nieźle. Jakiś ten... Czy to jest była wiadomość w butelce? Wszystko się przyda, tak. Co tutaj mamy jeszcze? Czy to była radioaktywna woda? Whisky weźmiemy. Możemy... Okej. Czy ja wypiję wodę z kibla? Mam nadzieję, że to już poszło sobie. Czekajcie, wezmę sobie jakąś... Maczetę sobie wezmę. Tak, maczetę. Okej, jesteśmy w połowie... O, poszło sobie nareszcie. To dobrze. Oj, to można blokować. No toż niezłe, niezłe. Jeszcze te dzięki. Okej, zobaczymy, co my tutaj mamy.
Czy to za mną idzie? Nie no. No chodź tu, co? Boisz się, boisz się, co? Zabiło mnie! Jaki fail! Jednym ciosem! <laughs> Oh my god. Nie wiem, gdzie to się zapisało. Mam nadzieję, że gdzieś niedaleko. Oj, to bardzo niedaleko. O, fajnie. Idą! Wezmę sobie szybko jakąś lepszą broń palną na nich. Nie no, to mnie zaraz znowu zabije. <laughs> Jakie faile. Ja już stamtąd nie wyjdę. <laughs> Ja tam wchodzę od razu i <laughs> nie wychodzę. Ja cię. Biegnę. Biegnij szybko. Nie da się to jakoś szybko biegać? Czy to za mną idzie? <laughs> Mam nadzieję, że nie. Idzie za mną! Jaki skorpion! Tytuł odcinka, głupi skorpion. <laughs> Nie! Nie zabijaj mnie! Co tu jest? Ja tutaj wolę spaść. Kurde, <laughs> i sam się zabiłem. O my god, jakie faile. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, jak mu uciec. Muszę biec po prostu chyba przed siebie. Biegnę. Albo do miasteczka ucieknę. Tam pewnie go zabiją. Mam nadzieję. Roboty, tak, roboty. Biegnę. Szybko. To mnie goni. Te skorpiony są niemiłe. <laughs> Albo będzie niemiły skorpion. Nie, on mnie bije. Kurde. <laughs> On mnie cały czas zabija. To jest nie fair. <laughs> Nie wiem, może zacznę serię od nowa. Nie, nie, gdzie to jest wejście? Jakoś chyba tutaj przenocujemy. Dopóki... Nie, to jest też, że mam mało życia. Whisky. Jakieś tutaj te, jakiś młotek czy coś. Jakaś książka, wszystko pchniemy, tak, wszystko. Whisky. Nie wiem, jak wyjść stamtąd.
Może jak się prześpimy. O, to się przyda. Damy na 24 godziny. W sleep. Dobra, trochę to potrwa. No jak się obudzimy, to zakończę odcinek. Albo jeszcze chwilę. Po obudzeniu się. No, tutaj sobie śpi. Niedziela. Niedziela, tak, mamy niedzielę. No okej, już prawie. Mam nadzieję, że te skorpiony poszły sobie i... Ale dobra, to by było na tyle. O. Do zobaczenia w następnym odcinku. I jeszcze można fajnie bić, jak się blokuje. To narka! Do następnego odcinka.